Lupiś! Lupik! Wołam pieska, który nie wchodzi do pomieszczeń. To jest ten piesek, który został wrzucony przez płot do nas. No, próbujemy go socjalizować. Jednym z takich elementów jest przekonanie pieska, żeby wchodził do pomieszczenia. Jest dobry czas, bo lato, zimą jest to o wiele trudniejsze. No i czekam. Mam tutaj dla niego ucho wędzone. Lupik! No chodź, zobacz, co dla ciebie mam. No zobacz, chodź, zobacz. Zobacz, co mam dla ciebie fajnego. Super! Fantastycznie, no tak. Wszedłeś. Ekstra. No i mamy pierwszy sukces. Piesek się dał namówić. No, już ci dam, już.